Znowu coś trafiłem. Fajny sygnał, taki nikiel, coś tam miga. Zobaczymy. Chyba pójdę gdzieś pod kępą tam to na wierzchu widzę, pokazywało mi. Nawet, że było. No to tworzymy, kurwa. Kosa się przydaje jednak. I co dalej? Czego jęczysz? Tutaj mamy tak gdzieś to. Leż, godzie, leż, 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 leż. Nie ma to? No nie, no kurwa, nie, no nie. Patrzcie na to. Zobaczcie na to. Tu masakra, jakie trafiłem miejscówę, nie? <laughs> Co w trawie piszczy? Krzyż żelazny, panowie. Ale dziwnie, jakiś sama oprawka. Nie no, normalnie masakra, nie? Normalnie masakra. Ale trafiłem miejscówę. Takie rzeczy, żeby leżały w lesie. Nie no, kozak, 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 kozak. Pokażę wam okolice normalnie. A takie góreczki, o, malutkie wzniesienia. Tam mamy jeziorko. Tam bagienka. Z tyłu góreczka. No i taki fancior, nie? <laughs> Ja. To już dzisiaj, na dzisiaj w ogóle mam farta jak cholera, nie? Masakra. Masakra. Ja tak mam, jak nie chodzę przez jakiś czas wykrywaczem, jak polecę gdzieś do lasu, to zaraz coś wykopię. No niestety. Tereny są dobre. <laughs> Kozak, nie? Dobra. Strzała wszystkim. Zbliżenie na jeziorko damy. I oddalimy. Na razie.